Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Zamloz, a to jest Let's Play Minecraft, odcinek drugi. Co się zmieniło na tym świecie? Um, no, jak widzicie, jesteśmy w domku moim nowym, który zbudowałem. Jest noc na polu. Ojej, ale ścina. Yy, co by tutaj jeszcze? No widzę, że tam są potworki. Dzisiaj planuję, planowałbym zrobić mini polowanie nocne. I, ale ta noc jest yy, niedługo, znając życie, minie. Dlatego... Mm, co by dlatego? Dlatego jeszcze dzisiaj zrobimy oprócz tego farmę. Tak, farmę zrobimy. Yy, czego? Zboża. Sorry, tylko yy, yy, chwila słabości. Tutaj będą okna, ale na razie powsadzałem piasek, bo nie mam tyle kamienia, żeby nawet zrobić jeden piecek, prawda? Prawda, dwa kamienia mam. Dobra, nieważne. Tylko czy mi się uda, bo na polowaniu jeszcze sobie skoczymy po świnkę. Albo nie, dobra. Tutaj jest creeper. Tutaj właśnie chcę tą farmę zrobić, bo na razie nie mam żelaza, więc wiaderko odpada i w ogóle wszystko. Nie wybuchaj. Nie wybuchaj. Dobrze. Nie wybuchaj. I cios. Eee. Coś mi dał? Dał mi jeden proszek, super. To i tak dobrze. Zombiak. Siemasz. Ałajajaj. Ten odcinek, wybaczcie mi, że jest tak późno. No, ale tak jakoś wyszło. A właśnie, byśmy, bym sobie jeszcze jedną świnkę wziął. Tak, żeby coś mieć do zjedzenia. No, coś ci nie mogę bić, patrz. Eee, hop. Schab. Dobra, dużo tego nie jest. Nie wiem, mam jakiegoś niefarta, e, kiedy biję zombiaki, bo zawsze muszą mnie uderzyć, nie wiem czemu. Nie umiem ich bić, czy za mało się ich boję. Tak jak na przykład creeperów, szkieletów. Pająki są dla mnie. Yy, jakie są takie plusy, że tak powiem, potworów. No. Mm, szkielet jest shooterem, że tak powiem. Znowu się powtarzam. Creeper, yy, creeper wybucha. Zombiak, no zombiak tylko bije i to właśnie jest w nim słabością. Tak, chowam się do domu, albowiem, żeby odłożyć to i wziąć sobie troszkę więcej mięska. Nie wiem, czy tyle, nie, mniej. Cztery wystarczy. Ok. Mm. No, a pająk jest dość szybki i też czasem nie zawsze się go da uderzyć. W sensie, że jak nie skaczy. No dobra, nieważne. Wiem, że w starych wersjach chyba było tak... Ym, jacie, ale tu świnek. Że pająka można było uderzyć tylko wtedy, kiedy skoczył. O, mamy towarzystwo. Na kogo by lecieć tutaj? Na tego.
Hop. Ojej, to było głupie. Nie wiem, czemu to zrobiłem. Ej, no co mnie bijesz? Dobra, bierzemy tego. Tutaj chodź, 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 chodź. Ojej, ojej, coś, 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 coś nie umiem bić. Następny, dobrze. Ojej, przecież mnie zaraz zniszczą, no. Dobra, jak już tu jestem, to cię biję. Uff. Mam full życie, znaczy mięska. <laughs> Mięska. I trzy kości. To później się wybierzemy. To jest strzała, tak, to jest strzała. Tam do lasu. Mm, może znajdziemy pieska. I gdzie ty mnie tutaj do, do domu napadasz? Jeszcze nie, jeszcze... A, co to było? Gdzie ja jestem? Okej. Aha, super. Dobra. Zamlos został zastrzelony przez szkielet. Fail. Nigdy mnie jeszcze szkielet nie zabił. A to dlatego, że nigdy na takim łatwym, prostym początku nie robiłem. Dobra, mamy miecz, to ważne. I stąd cię będę bić. Mam cię, mam cię, mam cię. Już jest. Uff. O, mamy łuk. Jej. Jestem zadowolony, ludziska. Powiem wam, bo właśnie od początku tym marzyłem, żeby tutaj zdobyć łuk. Jeszcze są moje rzeczy. Tak, tak. Wiem, może i troszkę uszkodzone, ale lepsze to niż nic. Tam są jeszcze szkielety, ale dzi- na dzisiaj, yy, znaczy nie na dzisiaj, tylko na razie wolę sobie odłożyć rzeczy. A jeszcze poczekać, aż mi się zregeneruje życie i no i tyle. To. Nasionko jeszcze. Kości mam. I właśnie jestem bardzo zadowolony z tego, że mam kości, bo się wybierzemy, jak wiecie, po pieska. Albo pieski. W liczbie mnogiej. Dobra. Idziemy na te szkieleton. Ale najpierw zombiaka. Ojej, ale ścięło teraz. O, to ten wioskowy. No i bierze już mnie. Już mnie biorą, już mnie biorą oboje. Ajaj. Aj, dobra. Jest. O, marchewka! Jej, ludzie. Mamy marchewkę. To będziemy mieć kolejną. Jej. O nie, ja już myślałam, że mi, że uciekłem z szkieleta. No po prostu ludzie, nie mogę stąd uciec. Jej. No, te lagi mnie wykończą kiedyś. Ale ty mądry jakiś się stałeś normalnie. Mówię ci. Stary, wrzucam cię do dziury. No, świnia! Shit. Okej. Ale failule. Boże, co ja powiedziałem, ale failule. Fail, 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 ciągle fail. Co to? Mięsko?
Okej, ty się pal, a ja stąd uciekam. Gdzie była ta jaskinia? Tutaj, tam gdzie ty jesteś. No nie ma takiego. Tylko gdzie mój... E, gdzie moje rzeczy? Gdzieś tutaj chyba dedłem, padłem tu. Tak, tak, to jest marchewka. Chyba że to nie jest ta moja, tylko po jakimś innym zombiaczku. No, o, jest. Okej. Czyli gdzieś tutaj się rozsypałem. To chyba wszystkie rzeczy są w ogóle. Dobra, ja jeszcze sobie pobiję tych świnek, bo po prostu się nie mogę powstrzymać. Jak widzę taką gromadkę. No, w tym sezonie akurat trafiła nam się mapka, gdzie nie będziemy mieć problemów z żarciem. A jestem z tego niezmiernie zadowolony. Hmm. Dobra, wchodzimy do domku. Odkładamy rzeczy, które nam się nie przydadzą i zabieramy się za farmę. A, jeszcze by trzeba było zrobić mini kopalnię. No, dobra, to dziś taka mini zmiana planów. Nie, mieczek zostawię. Odłożę na pewno marchewkę, to kość, to i schaba połowę. Dobra. I robimy... Jeszcze mam coś w ogóle? Dobra, biorę sobie kilof. Wezmę sobie drewno i przyda się... Gdzie jest kamień? Tu jest kamień. Mm. Okej. Ojej, no i co to było? Kamienną sobie łopatę zrobimy. No. Dobra. Teraz zacznijmy może o, z tej strony. Dobrze, tak, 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 tak i tak jest. Hmm. Dobrze. I jest kamień, czyli coś, z czego chci- co chciałem. No, dobrze. Tak. Nie wiem, ile go chcę pokopać. Na pewno tylko tyle, żeby mieć na piecyk, albo nawet dwa. Motykę oczywiście, bo się przyda. Albo wiecie co, zrobię sobie drewnianą motykę. W ogóle trzeba będzie się do tego... Ile mamy tego? siedemnaście. A, to jeszcze troszkę. W ogóle mogę tutaj sobie zrobić jakieś mini pomieszczonko, nie wiem. Ale w przyszłości na pewno coś tutaj powstanie. Jeśli oczywiście będę mieszkać w tym domku, bo nikt mi nie każe te- tego robić. To raz, a dwa. Mm. No nie mam co tutaj zrobić, nawet nie mam pomysłu. No. Dobra. Ale robimy tak. Tak, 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 tak. Ej, no co jest?
Nie, nie, po prostu coś mi tutaj tak szwankuje komputer ostatnio. Dobra. Jeden piecyk. A, dobra, niech będą dwa. To sobie upieczemy w jednym mięsko, a w drugim trzeba będzie zro... No! Jeszcze trzeba będzie zrobić sztuczny... E, jak, jak to się nazywa? Sztuczny węgiel, o. Czyli węgiel drzewny, o. Tak tego słowa mi brakowało. Dobra, to tak, tutaj mięsko. Tylko czym będę przepalać? Dobra. I um, najpierw jeszcze to skoczymy z siekierą do lasu. Tak, zrobimy hop, hop. Motykę. No po prostu widzicie wy to. Ale lol. Hm, nie wiem, ale tak mi się dziwnie dzieje ostatnio. Okej, motykę oczywiście odłożymy na razie. Nie, ja mam węgiel. Hmm. Dobra, to ja sobie troszkę dam tu. A, jeden wystarczy, co mi tam. Bierzemy pięć. Dawaj mi to. Te, tak, może nie. Okej, to, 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 tu. Wiem, troszkę to skomplikowane, ale tak już jakoś wyszło. dziesięć do siebie. I lecimy. A, jeszcze bym kości wziął. <clears throat> Jak mi ścina. To bym sobie przy okazji zbud- yy, znalazł, jakbym znalazł pieska. A, wszystko, co mi tam. O, wiem, jedną zostawiłem kość, ale to będzie w razie czego. Nie, po prostu i... <laughs> Ja nie wiem, jak może mi tak ścinać Minecraft. Też będzie sobie trzeba zrobić nowy mieczyk, bo mi się ten już kończy. I na ogół to dzisiaj też taki bezsensowny jak zwykle odcinek. Czekajcie, wiecie wy co? Ja was nie będę z tym zanudzał. A, zetniemy jedno drzewko i tyle. Ale chcę właśnie zrobić tą farmę dzisiaj. No, zależy mi na niej, żeby ją zrobić dzisiaj i tylko dzisiaj. A jutro <laughs> najwyżej ją powiększymy. Ważne, żeby była jakaś mała choćby. Okej, osiem drewna. Nie mam bladego pojęcia, po co ja to zrobiłem, skoro yy, mam drewno w domu.
Chyba po to, żeby mieć węgiel drzewny, ale skoro tam znalazłem węgiel. Dobra, jeszcze raz powiem, nieważne, mniejsza z tym i w ogóle takie rzeczy. A po to się wybierzemy inny, innym razem, w sensie, że po pieska. Okej, to do rzeczy. Najpierw by tutaj trzeba było jakoś teren wygładzić. Hmm. No jeszcze czego? Deszcz teraz mi pada. Po prostu niebywałe. I będzie na razie niestety nieogrodzona ta farma, ale... No. No, akurat sadzonka. No i żebym sobie nie wziął sadzonek. No pięknie, jestem genialny. Okej, dobra, nieważne. Mniejsza z tym, tyle. Oj. Sadzonkę sadzimy, nasionko dokładnie. Ciągle mi się myli. Au. Okej, bierzemy, tutaj jest, gdzie to jest? Tu jest czternaście sadzonek, nasionek. Sam los nasionka to są, o Boże. A a propos kopalni, to może jutro. Znaczy nie jutro, bo jutro nie nagrywam odcinka. Co dwa albo trzy dni miało być. Aha, nie mówiłem wam, mm, teraz będę nagrywać nie codziennie, tylko co dwa albo trzy dni. Bo teraz jest taki czas, w którym no jednej na, jednego nasionka mi zabrakło. O. Teraz jest taki czas, w którym zbytnio nie mam czasu do nagrywania, a często mi nagrywam dłuższe odcinki, przez to długo się wgrywają. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym to albo powiększymy farmę, albo po prostu będziemy powiększać moją kopalnię. Ale to zobaczymy w następnym odcinku. Nara.